Dzień dobry, witam serdecznie. Nadchodzi weekend i jak zwykle przed weekendem nie zostawiamy Was, słynne polskie powiedzenie, z ręką w nocniku. Na weekend zostawiamy Wam cenne informacje. Dziękuję, że 3D Max, nasza trichoderma, odsyłam Was na stronę 3dmax.pl, gdzie jest wytłumaczona sucha masa, czego tam jest, ile się znajduje. Cieszę się, że w tak fajny, oddolny sposób ten produkt pokazuje swoją wartość, broni jakość Waszych warzyw, nie tylko cebuli, ale również i roślin tych korzeniowych, jak pietruszka, seler i marchew. A po tak specyficznym lecie, jakim mieliśmy w czerwcu i lipcu, nieraz podtopienia nawet po 200-300 litrów opadów, w niektórych miejscach 100 deszczu nawalnego. Tutaj właśnie tam, gdzie nie zastosowano odpowiednich zaleceń, odpowiedniej chemii, odpowiedniej biologii wcześniej, będzie wiele problemów jakościowych. Ale dzisiaj skupiamy się na cebuli ozimej, bo ona budzi coraz większe zainteresowania, wybacza błędy. 5 września dochodzi 15. Zobaczcie, bardzo gorąco, blisko 31 stopni. Znajdujemy się na Kujawach Zachodnich w pięknym mieście Inowrocław. Witamy w Inowrocławiu na polu u Sławka. Cebula ozima. Odsyłam Was na 3dmax.pl. Cebula ozima siana 25 sierpnia. Jest to Swift, bardzo popularny standard. Swift ozimy. Swift jest cebulą ozimą, bardzo popularną, w podkiełku, akurat tutaj u Sławeczka. I zobaczcie, widać tutaj fajną obsadę. Gdzieś zaczątek pierwszego liścia właściwego, gdzieś kończąca się zszywka, bardzo nierówne te fazy, dlatego trzeba w tych nierównych fazach uważać właśnie na odpowiednią metodykę walki z chwastami. Gdzieś tam też flaga, gdzieś początkujący pierwszy liść właściwy, gdzieś tam jeszcze zszyweczka, tam gdzie jest inna odmiana niepodkiełkowana, jeszcze są mniej zaawansowane te roślinki. Moi drodzy, zobaczcie, 5 września, bardzo gorąco, dojrzewające kukurydze, dojrzewające trawy chociażby na poboczach będą generowały duże problemy z wciornastkiem, dlatego my tutaj będziemy też rekomendować nasze rozwiązanie Colorado Control, wsparte jeszcze pyretroidem. Pamiętajcie, że coraz szersza oferta wielu znanych produktów, polskich również producentów, dostępna na sobeckisklep.pl. Odpowiadamy na Wasze potrzeby, odpowiadamy na Wasze prośby. Cały czas poszerzamy naszą ofertę biologiczną, ofertę chemiczną. Te wszystkie wspaniałe produkty, również i polskich producentów, coraz szerszy asortyment dostępny na sobeckisklep.pl. Ale otwórzmy szafę, mówmy do rzeczy przy piątku, 5 września, gdzie jest bardzo gorąco, bo samochód jadąc tutaj na Kujawy Zachodnie pokazywał nawet momentami 30,5, 31 stopni. W dzień gorącego lata, bo przecież jeszcze przez najbliższe niecałe 20 dni mamy lato. Skończyły się wakacje, ale nie skończyło się lato. I tak w tych fazach widać tutaj po tej naszej rekomendacji wspartej również produktami z naszego sklepu. Zastosowaliśmy tutaj kombinację słynnej pendimetaliny z odrobiną aklonifenu, z odrobiną prosulfokarbu, wsparte to naszym adiuwantem doglebowym Solitera, Sobecki Sklep, i jeszcze na wzmocnienie tego ja lubię dać nasz kwas humusowy Proliwan w dawce 200 gramów. Takie rekomendacje wysyłałem Wam już kilka tygodni temu, gdzie się przygotowaliśmy do tego zasiewu cebuli zimej. Oczywiście u Sławka w tym problemie tutaj, w tym rejonie Kujaw Zachodnich, słynny, piękny Inowrocław na Kujawach Zachodnich, gdzie pola są przecebulowane, gdzie mamy problem z różowieniem korzeni i fusarium oxysporum, przede wszystkim problem z wciornastkiem. Na szczęście cebule ozime coraz bardziej stają się tak popularne, ponieważ one wybaczają błędy i nie są aż tak wrażliwe na te warunki odglebowe. One też potrafią w późniejszym okresie omijać wiele problemów. Tak jak w tym roku w maju, w czerwcu było zimno, to też przełożyło się na wysoką jakość cebul ozimych. Nie było problemu z wciornastkiem, nie było też problemów chorobowych z wieloma patogenami. Ale dobra, dzisiaj 5 września, skupiamy się na cebuli ozimej w bardzo trudnym rejonie, w rejonie Kujaw Zachodnich, w mieście Inowrocław. Zastosowaliśmy tutaj posiewie pendimetalinę, odrobinkę aklonifenu, odrobinę prosulfokarbu, wsparte soliterą z naszego sklepu 0,2 litra, wsparte też kwasem humusowym Proliwan z 0,2 kg. Następnym zabiegiem, który tu wykonamy, na pewno przy tych upałach, przy tych wrześniowym cieple, które jest dalej zapowiadane, choć na ten weekend spodziewamy się też na pograniczu Wielkopolski i Kujaw właśnie około 15-20 litrów deszczu. Zobaczymy, czy prognoza się sprawdzi, ale trzeba być w tym wrześniu, często o tym zapominamy. Jeśli mamy tak piękny, ciepły, upalny wręcz wrzesień, trzeba pamiętać o wciornastku. On lubi to, co młode i lubi to, co soczyste. A ta cebulka, która teraz tu wschodzi, pięknie wyrzędowana, pokaż to, Wiktorku, jest młoda, soczysta i pan wciornastek, który wylatuje sobie z dojrzewających między innymi kukurydz, czy jakichś traw, czy jakichś krzaków, tataraków, różnych dołków, kanałów, on lubi to, co młode i soczyste. I zobaczcie, na przykład na fladze kiedyś mieliśmy takie fajne rozwiązanie, już nielegalne, pamiętajcie, czyli był to słynny herbicyd z technologii buraczanej zawierający chlorydazon. Były też produkty zawierające chloroprofam, już też nielegalne w Polsce. Takie dwa słynne, znane preparaty Cryptic i Aliaciny, one zawierały substancję czynną chloroprofam, która niezależnie od fazy nie szkodziła cebuli, a znakomicie niwelowała chwasty. To były niesamowite produkty. Niestety ich nie ma w legalnym obrocie, a zawsze staramy się mówić na naszych kanałach tylko o tym, co legalne. Odsyłam Was na Sobecki Sklep, coraz większa gama produktów, o które prosiliście, i te chemiczne, i insektycydy, i fungicydy, i herbicydy.
Także cieszę się, że coraz więcej firm chce z nami współpracować. Macie to wszystko w jednym koszyku, tak jak sobie często tego życzycie. Dobra, czekamy za pierwszym liściem właściwym, minimum 3-4 cm, bo wtedy będzie można wykonać zabiegi te takie mocniejsze, parzące. Takim głównym uciążliwym chwastem w cebulach ozimych jest między innymi rumian polny, który jeśli nie zostanie zwalczony na jesieni, no to później wiosną on generuje bardzo duże problemy, niszczy plon, niszczy jakość i tutaj, jeśli chodzi o rumian polny, musimy w odpowiednim momencie użyć substancji czynnych ostrych, agresywnych, kontaktowych, takich jak fluoroksyper i chlopyralit. To są te substancje, które są bardzo agresywne też i dla roślin pożądanych, dlatego trzeba je robić odpowiedzialnie. Pamiętajcie, że mimo tego ciepła skraca się dzień, poranki są wilgotne, tej wilgoci o poranku jest dużo i należy zapamiętać, żeby nie przenosić dawkowań tych wiosennych na cebulę jesienią, latem jeszcze w cebuli ozimej. Tutaj trzeba być ostrożnym, z reguły tych zabiegów jest mniej. Tu sobie poczekamy, ale na pewno jeśli popada jutro, to w poniedziałek, wykorzystując wilgoć, niezależnie od fazy, wykonamy zabieg zawierający dimetanamid P, pendimetalinę. Dołożymy do tego odrobinę aklonifenu, pamiętając o tym, że w taką pogodę, gdy ten wrzesień jest ciepły, do każdego zabiegu starać się dokładać chociaż zwykły pyretroid, wzmocniony jeszcze wspaniałym biologicznym produktem, który można łączyć z chemią, dostępny na sobeckisklep.pl, Colorado Control. I w przypadku cebul ozimych, tych takich małych faz, zszywki, flagi czy pierwszego liścia właściwego, wystarczy ta dawka 200 gram. Odsyłam Was na sobeckisklep.pl. Będziemy spotykali się co jeden liść, także za tydzień pojawimy się znowu. Najważniejsze jest to, że gdyby było tak w październiku czy w listopadzie, że ta cebula ma już 5-6 liści, z reguły nie powinniśmy na to pozwolić. W odpowiedni sposób trzeba tą cebulę wyhamować, przyhamować, uderzyć. W jaki sposób? Kontaktujcie się z nami. Pamiętajcie, że numer WhatsApp 782 255 500 od praktyka dla rolnika jest dostępny dla Was cały czas. Do zobaczenia. Pozdrawiamy z ciepłych, gorących wręcz Kujaw Zachodnich z pięknego miasta Inowrocław.